No widzisz, cześć. Nie, dlaczego? Jest bardzo dobrze. Jak tu jechałem, to miałem na sercu słowo, żeby podzielić się z wami tym, jak Abraham został usprawiedliwiony. Słowo Boże mówi nam, że Abraham uwierzył Bogu i to zostało mu poczytane za sprawiedliwość. On nie uwierzył w Boga, tylko uwierzył Bogu. To jest zasadnicza różnica. Bo w Boga demony, szatan, wiele ludzi wierzy. I mówi, a może jest, może go nie ma. Jakby przyjmują do świadomości to, że on być może jest. A cała rzecz rozchodzi się o to, żeby uwierzyć Bogu. Co to znaczy wierzyć Bogu? To znaczy uznać Jego słowo, zawierzyć Mu się na słowo, przyjąć to, co On do nas skieruje i to słowo wykonać, stać się Jego wykonawcą. I dzisiaj chrzest to jest taki moment w życiu człowieka, że on przed całym światem staje i mówi: Twoje słowo jest dla mnie wszystkim. Ja wybieram Twojego Syna. On wybrał mnie, ja odpowiadam na to wyzwanie. I kiedy człowiek to zrobi, wtedy daje Bogu zielone światło całkowicie i składa się w Jego ręce. To jest decyzja wasza na wieczność. To jest dzień waszego pogrzebu. Wy dzisiaj decydujecie umrzeć dla siebie samych, dla swoich pożądliwości, dla swojego widzimisię, dla swoich marzeń, dla swoich pragnień, dla swojego interesu, dla swojego ja, dla siebie samego. To jest kluczowe. W tej chwili, jak będzie was zanurzał w Chrystusa na podstawie waszego wyznania wiary, wy zostajecie przybici do krzyża. I wy będziecie na tym krzyżu wisieć, dopóki Chrystus nie wróci. Ponieważ wy musicie razem za apostołem Pawłem, razem za mną, razem za każdym, kto do niego należy, powiedzieć: nie żyję już ja, bo ja jestem martwy, lecz żyje we mnie Jezus Chrystus. To się musi wydarzyć w naszym sercu. To jest poświadczenie przed całym światem anielskim, ziemskim, duchowym, przed tymi wszystkimi ludźmi, przede mną, przed braćmi, którzy już też są włączeni w ciało. To jest poświadczenie tego, że Jezus jest dla was wszystkim i że wy oddajecie Mu wszystko. I to będzie bardzo trudna droga, bo po pierwsze umieracie wy, to jest dzień waszego pogrzebu, po drugie świat was znienawidzi, tak jak znienawidził Jego. Będziecie uznani, być może już jesteście, za dziwaków, za szurniętych, za durniów, za kogoś, kto gada głupie rzeczy, bo przecież nie idziecie za nauką, tylko za Bogiem, a ludzie mówią, że Boga ktoś sobie wymyślił i tak dalej. Poza tym będziecie również prześladowani przez tych, którzy nazywają się chrześcijanami, a nimi nie są. Ponieważ pod pretekstem Jezusa właśnie będą nas prześladować.
Dlatego musicie nauczyć się badać duchy, mieć relację z Jezusem osobistą przede wszystkim i słuchać Go w każdym momencie. Wiarę poznaje się po tym, prawdziwą wiarę poznaje się po tym, że zachowuje się Jego przykazania, że robi się to, co powiedział Jezus, a one nie są ciężkie dla tych, którzy Go prawdziwie kochają. Dlatego mając tą świadomość, każdy z was po kolei, jak będziemy wchodzić do wody, będziecie wyznawać swoją wiarę w Jezusa osobiście. To wszystko się dzieje na podstawie waszego wyznania. Ja to tylko poświadczam, ja was zanurzam, ale na podstawie tego, w kogo wy wierzycie. Więc ja wam będę zadawał pytania, a wy odważnie odpowiadajcie przed całym światem. I nie bójcie się ludzi. Ludzie zabijają ciało, ale oni życia odebrać nie mogą. Bo Jezus Chrystus, kiedy przyjdzie, przemieni nas, wzbudzi z martwych tych, którzy umarli i do Niego należą, i będziemy z Nim wiecznie. On oferuje nam wieczne życie, oferuje nam pokój, który nie jest z tego świata, i On daje nam siebie przede wszystkim i jedynie. I Jego królestwo to jest panowanie Ojca i Chrystusa w naszych sercach. I wszędzie, gdziekolwiek idziemy, od tej pory idziemy w Jego imieniu, a nie własnym. Dlatego zacząłem od tego, że jesteśmy Jego ciałem. Tam, gdzie jest ciało, tam jest Chrystus. Jak jeden członek nie domaga, to drugi musi mu przyjść z pomocą. Jak jeden cierpi, to cierpią wszyscy. Jak jeden odnosi zwycięstwo, to wszyscy odnoszą zwycięstwo. Tu nie ma solowych występów. Jesteśmy ciałem, ale każdy z nas jest indywidualnym członkiem tego ciała i musi robić to, co Chrystus nam wytyczył. Każdy z was ma powołanie, każdy z was ma zadanie i waszą odpowiedzialnością jest to odkryć i to zrealizować, bo Bóg przez Słowo będzie osobiście do was mówił.
Mam parasolki na Zielone.
Rozumiecie? Tak. Wiecie, gdzie idziecie?